Czego Niedobrze, skup się. Koniec, koniec, wystarczy. Siemanko kochani, witajcie w mojej kuchni. Żart polega nie tylko na tym, że śmiejemy się z blogerów, ale też na tym, że mam kuchnię od niedawna. Od niedawna. Od niedawna. Od niedawna. Co? Więc możemy się śmiać też z tego, że nie miałam kuchni długo. I jak durne jest to, że się cieszę z takiej małej rzeczy. Nie, wcale nie durne, cieszmy się z małych rzeczy. Będziemy dzisiaj pić maczę, ponieważ przyszła do mnie macza dzisiaj. Jeszcze jej nie piłam, ale prawda jest taka, że guzik się znam na maczy i w ogóle na czymkolwiek. <laughs> Co? Skup się. Więc nagram nie tylko to, jak będę mówić o maczy, nagram też, jak robię maczę i nagram też... Chciałabym, żeby to był unboxing, ale zrobiłam to już na Instagramie. Więc niestety... No ale pokażę, co było w pudełku i jak to wyglądało. Tak, no chyba tyle. Zapraszam. Zastanawiam się, gdzie to zrobić. W sensie, może tu? Okej. Ładnie, tylko... Super, super. Mogę w okularach to robić? Ciekawe. Tu? Witam w mojej słonecznej kuchni i po raz kolejny... No, uspokój się. No więc tak, tu jest pudełko. Jak już mówiłam, już je otworzyłam niestety. To jest matcha. Zamówiłam ze strony Moja Matcha i zamówiłam najtańszą, <laughs> ponieważ nie mam pieniędzy. I co? Zamówiłam 250 gram. Gram czy gramów? Nigdy nie wiem, w sensie nigdy nie mogę się nauczyć. Gram? Gramów. 250. 250 gram. 250 gramów. No nie wiem. 250 w każdym razie. I zapłaciłam 163 zł. Ja wiem, że to brzmi jak dużo, ale to jest całkiem mało, jeżeli porównuje się to z innymi maczami. Zamówiłam maczę codzienną. Tam oni mają jeszcze tradycyjną i luksusową. Różnią się kolorem, podobno różnią się smakiem, w sensie nie wiem.
Bo jakby matcha to są sproszkowane liście herbaty i tamte to są liście takie młode z pierwszego zbioru czy czegoś tam. No a to jest z drugiego i trzeciego zbioru, ale jakby ja nie będę udawać, że widzę różnicę. Prawda jest taka, że nie. I teraz tak, no to jakby tego się spodziewałam w paczce, co nie? Bo jakby zamówiłam to. Ja nie wiem, czy dobrze widać. Nie wiem, czy się wyostrzyło. O, może ja tak pokażę. Dostałam taką saszetkę, no i teraz rzeczywiście się nie wyostrzyło. O! Bardzo fajna sprawa, to znaczy totalnie wyobrażam sobie, że na przykład idę do pracy i nie zdążyłam zrobić sobie matchy rano, a więc biorę sobie saszetkę. Fajne, dzięki. Oprócz tego... No i uloteczka, na której możemy przeczytać wszystko o matchy. Matcha to sproszkowana zielona herbata. Mhm, dobrze powiedziałam. Przy jej produkcji wykorzystuje się specjalną technikę zacieniania krzewów. Skutkuje to zwiększoną zawartością chlorofilu, a dlatego jest zielona, w liściach, a co za tym idzie zwiększoną ilością antyoksydantów. I to w ogóle ciekawe, jakby tu jest taki wykresik też na tej ulotce. Odpowiedzialny za zneutralizowanie negatywnych skutków oddziaływania wolnych rodników. Przeciwutleniacze powodują, to jakby antyoksydanty, przeciwutleniacze to jest to samo, że czujemy się młodsi oraz zdrowsi. Czujemy się, a czyli nie jesteśmy, tylko się czujemy. Przeciwdziałają wielu groźnym chorobom. Tak, rakowi na przykład. Nie przeczytałam tego tutaj. Duże ilości przeciwutleniaczy znajdują się w świeżych owocach i warzywach, ale to matcha posiada ich największe stężenie w skali ORAC. Nie wiem, co to jest za skala. No i tak, efekt matchy. Relaksuje i poprawia koncentrację. Kto by nie chciał zrelaksować się, a jednocześnie pozostać skoncentrowanym. No i tu jakaś historia. Ja nie wiem, czy ja mam to czytać, jakby... Jak się robi filmiki na YouTubie? Czy ja mam... Nie wiem. Wojowniczy samuraje przed wyprawą pili matchę jako naturalny środek energetyzujący. Filiżanka matchy zawiera o połowę mniej kofeiny niż filiżanka kawy, spala tłuszcz i obniża poziom cholesterolu. W sensie... Ja nie wiem, kto się nabiera na takie rzeczy. Wiadomo, że picie herbaty nie spala tłuszczu, no ale okej. Matcha przyspiesza metabolizm organizmu i powoduje szybsze spalanie tłuszczu. Dobra, prawda jest taka, że ja się w ogóle na tym nie znam. A to pewnie było rzeczywiście pisane przez ludzi, którzy trochę wiedzą o tym. A może nie? Może po prostu marketing. No nie wiadomo. Nieważne, jakby to, co jest moim zdaniem ważne, to, że jest zielona i zielony kolor uspokaja nas i wprawia nas w dobry nastrój. Dla mnie to już jest dużo, że jest zielona. Poza tym jest pyszna, serio. No i tu jest jak przygotować matchę, tradycyjna metoda, bla bla bla. O, to jest to, o czym wcześniej mówiłam. Są te trzy rodzaje matchy. Kogo to obchodzi? A no i wiadomo, że jakby można mieć taki, wiecie, fajny secik, jak tutaj jest taką miotełkę do tej herbaty. Ja nie mam pieniędzy na to. Zaraz pokażę, w czym ja, wasza ulubiona blogerka, przygotowuję matchę.
Dobra, let's go. <clears throat> Woda, którą zalewamy tą herbatę, powinna mieć... A ciekawe, czy to tu jest napisane na przykład na tym opakowaniu. Przygotowanie. Tradycyjna metoda. Okej. Jest, rzeczywiście, okej. <clears throat> Okay. Bambusowa trzepaczka. A jeszcze jakaś łyżeczka bambusowa, okej. No, 80 stopni Celsjusza. Brzmi to legitnie, bo jeżeli to jest zielona herbata, to nie powinno się jej parzyć w 100 stopniach. Tak, słyszałam. Uff, skup się. Dobra, zacznę od podgrzania mleka. Mleko owsiane. Nigdy jeszcze nie piłam matchy z mlekiem owsianym, zawsze piłam z sojowym, więc nie wiem. Polecam w ogóle sojowe mleko do matchy, bo jest słodzone. Ma się wtedy poczucie, że wcale nie słodziłam mojej zielonej herbaty, a jednak jest dobra. <gasps> O Boże, jakie pyszne. Pyk. Zróbmy to jeszcze raz. O, już, okej. Przeczytałam gdzieś przy którymś z moich poprzednich opakowań, że skup się. Aha. Na 2 gramy powinno się wlewać 30 ml wody. Tutaj jest napisane, że na 1,5 grama, czy półtorej? Półtora czy półtorej? Nie wiem. Powinnam zalać 100 ml wody. No w sensie ja nie wiem. Ja zawsze robiłam tak, że brałam taką miarkę do syropów. W mojej się mieści na przykład 15 ml, więc wlewałam dwie takie miarki wody. I tak będę robić, bo się przyzwyczaiłam. <gasps> Oj. Ja nie wiem, czy dobrze widać. Gorąco polecam wszystkim fanom matchy. Oj. Polecam wszystkim. Nie wszystkim, nie tylko fanom matchy. Kurde, no. Gorąco polecam wszystkim. Jeszcze raz. Gorąco polecam wszystkim lody z zielonej herbaty. Czyli właśnie z matchy. Można je dostać na przykład na Placu Zbawiciela. Dobra, ja nie wiem, ile to jest. 2 gramy. Dobra, może ja powinnam pokazać, jak to robię? Tylko ciekawe, jakbym miała to zrobić niby.
I będę mieszać. Oni zawsze mówią, żeby mieszać to tak jakby w kształt litery W czy coś, albo M. Tak jakby to miało jakieś znaczenie. Podejrzewam, że nie ma, więc się tym nie przejmuję. I co? I to wychodzi taka esencja, wychodzi takie espresso. Takie. Więc ja na przykład lubię dodać tu jeszcze trochę wody, jak już to wymieszam. No tak, no ale generalnie jakby tyle. Najpierw jak widziałam te filmiki, na których ludzie robią matchę, no to strasznie chciałam mieć oczywiście cały ten zestaw. Z tą bambusową trzepaczką i z jakąś tam łyżeczką bambusową i z bambusową miseczką i coś tam. Ale jakby mega to jest drogie, więc co zrobiłam? Pomyślałam, na pewno w Tigerze coś będzie. No i nie pomyliłam się. Znalazłam w Tigerze idealną miseczkę, no i mini trzepaczkę, no. Aczkolwiek słyszałam, że można to robić też widelcem albo spieniaczem do... Dziwnie pachnie. Dziwnie pachnie. Spieniaczem do mleka. Ja robię moją matchę w słoiku. Okej, to tylko pachnie dziwnie. Ale też jest zimne całkiem. Jezu, ale dobre. Okej, mam wrażenie, że to było trochę więcej niż 2 gramy. To jest bardzo herbaciane i bardzo w smaku matchy. I też całkiem mało mleka zrobiłam. Ale generalnie pyszna.
Dobrze, czas na recenzję. Czas na recenzję. Herbata zamówiona z Moja Matcha. Super. W sensie to jest w sumie całkiem dobra cena z tego, co ja się orientuję. 163 zł za 250 gram. Gramów? Wydaje mi się, że to jest dobra cena. Zawsze jest tak, że jak się kupuje więcej, to wychodzi taniej. W sensie to wiadomo, nikomu nie trzeba tego tłumaczyć. No i co, w sensie matcha jest dobra, jakby ja nie